Jako vlogmas dzień dwudziesty i dzisiaj jestem taka na wpół żywa, co chyba zresztą widać. Jest jeszcze popołudnie, ale tak wchodzi słońce do mieszkania, że musiałam zasłonić okno. To tak w ramach wyjaśnienia, dlaczego za mną jest, a tutaj nie ma. Czytałam wasze komentarze właśnie pod, pod filmem wczorajszym i chcieliście, żebym pokazała wam rzeczy z Tobu Zoo, właśnie z Korabo razem z Tytanami. Więc zaraz je wyciągnę i wam pokażę, bo sama jeszcze ich nie wyciągnęłam od wczoraj. Generalnie po wczorajszym mam wrażenie, że chyba troszeczkę mi mróz, zimno ścięło twarz. Mam bardzo dzisiaj delikatną buzię, a okolice dookoła oczu najbardziej, więc totalnie sotę, tylko mocno nawilżający kremik i dookoła oczu oraz na powieki nałożyłam taką maść japońską, ona się Koful nazywa, nie wiem jak się nazywa w innych krajach i czy jest w innych krajach, ale po japońsku kofuru i ona jest na takie różne właśnie problemy skórne, więc dzisiaj totalnie sotę, wręcz się błyszczę od tych wszystkich maści smarowideł, bo jutro was zabieram na miasto i spodziewam się tego, że będzie mi bardzo zimno jutro, <clears throat> więc zakupiłam całą paczkę Kairo. Kairo, czyli te takie, ja już wam to kiedyś pokazywałam, takie saszetki z, to jest chyba skała wulkaniczna, która podczas reakcji, kiedy wyciągamy ją z opakowania, to nagle zaczyna się robić ciepła. I ta jest ciepła przez ile godzin? dwanaście godzin, mniej więcej sześćdziesiąt cztery stopnie Celsjusza na początku, potem do pięćdziesięciu trzech stopni Celsjusza spada. No, także kupiłam, bo gdzieś was jutro zabieram i wiem, że będzie mi bardzo zimno, a więc będę musiała przyczepić sobie Kairo do ubrania. Nigdy nie przyczepiajcie bezpośrednio do skóry, bo może was poparzyć. Zawsze miejcie między Kairo a między ciałem jeszcze jaką, jakąś jedną warstwę ubrania. To taka ode mnie porada. Byliśmy też na małych zakupach, bo niestety, ale musieliśmy coś załatwić poza domem. Jest poniedziałek, więc dzisiaj wszystkie takie sprawy do załatwiania, bo jutro wychodzimy. W środę, już jest w środę dwudziesty pierwszy, nie, dwudziesty drugi jest w środę, o rany. No to dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci już mamy zajęte sprawami też tutaj takimi naszymi rodzinnymi, familijnymi i, i biznesowymi. A dwudziestego czwartego <clears throat> Już jest Wigilia, a więc tylko dzisiaj mieliśmy na to czas i byłam też w sklepie. Szukałam, słuchajcie, pokazywałam wam na samym początku vlogmasów, że są te takie polskie mm, saszetki z orkiszem, taki wiecie, posiłek, taki na lunch, na obiad, nie? Nie ma już tego. Ja, ja szukałam w każdym sklepie Kaldi, we wszystkich sklepach typu zagraniczne, czyli Jupita i tak dalej. Nie ma już tego. Znalazłam coś bardzo podobnego. Nie jest to polskie, ale jest to kuskus i nie wiem, czy to już ma jakiś w środku groszek, czy coś. Możliwe, że nie ma. Możliwe, że jest to zwykły kuskus, ale to nic. Ja mam w domu tak dużo warzyw, bo pewnie y, już to wiecie, ale ja jak mam ochotę na mięso, to jem cały czas mięso, a tak to normalnie jem warzywa i wróciłam do jedzenia cały czas warzyw, więc z warzywami sobie ten kuskus zrobię. I też będąc w Kaldi dorwałam takie ciacha. Nie wiem, skąd one są, czy są to amerykańskie, czy są to, czy są to jakie brytyjskie. Merba Soft Muff-, Muffin Cookies. Muffinki, takie ala muffinkowe soft, czyli mięciutkie ciasteczka. Kupiłam, bo czasami mam parcie na słodkie, więc kupiłam. I słuchajcie, nie chcę się już rozgadywać, bo boję się, że będzie bardzo długi vlog, a muszę dzisiaj jeszcze bardzo dużo popracować na komputerze <clears throat> i muszę też popracować. <clears throat> Uduszę się kiedyś bez kitu. <clears throat> Ledwo głos ze mnie wychodzi. I muszę też przygotować sobie na jutro wszystko, bo jutro jak wychodzimy, zobaczycie, o co chodzi. I powiem wam tylko, że będziecie zaskoczeni. Czy pozytywnie, czy negatywnie, nie wiem, ale na pewno będziecie zaskoczeni, więc muszę wszystko na jutro przygotować i muszę iść spać najpóźniej. O pierwszej w nocy. Ostatnio mi się nie udaje i śpię bardzo mało. I też jest tak zimno, że wstaję o godzinie szóstej rano czy, czy po szóstej rano, bo zimno mnie budzi. Normalnie czuję się, jakbym miała twarz poparzoną zimnem. I budzi mnie to niesamowicie. Więc e, nie chcę przedłużać, chcę jak po prostu jak najszybciej wszystko wam powiedzieć, co chcę powiedzieć. Mam też ze sobą rzeczy z wczoraj. Śmieciarz naczelny Enma przyniósł do domu śmieci, ale nie dlatego, że nie było w zoo kosza na śmieci, po prostu na śmieciach są piękne rzeczy. Tutaj naklejka z tytanami. Nie wiem, czy będę ją w stanie oderwać. Spróbuję, ale jeżeli mi się nie uda, to po prostu wytnę. Wytnę nożyczkami, także jest ze mną. To może od śmieci zacznę, bo jest tu jeszcze trochę śmieci. Kolejny śmieć, czyli flaga z atakiem tytanów i to był dowódcy Cohen.
Um, było to wbite w kurczaka, którego jadłam. Wzięłam sobie do domu. No śmieciarz, no. Co zrobisz? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? I tak przyniosę, i tak przyniosę, nie? Tutaj mam jeszcze... O, jest. Mój drugi ulubiony śmieć, czyli śmieć po churros. Czyli tych takich, takich długich przekąskach z cynamonem. I też była tutaj naklejka z tytanami. Eren jest białym tygrysem, Jumbo jest misiem, Erwin jest alpaką i Riba jest e, jaguarem. Porobiłam zdjęcia, więc jeżeli, e, nie wiem, będę miała czas do montażu, to może je tutaj gdzieś powklejam. My razem z Anią pojechałyśmy, zdecydowałyśmy się na bilet właśnie z Korabo, bo do każdego biletu były dołączone upominki. Teraz przez to, że będą urodziny Ribaja, to była dołączona kartka z Ribajem urodzinowa. Dostałyśmy również taką kartkę na pieczątki. W zależności od atrakcji były różne pieczątki. W tym wypadku trzy. Jak się zebrało te trzy, dostawało się tą czwartą i jeżeli się zebrało wszystkie pieczątki, to dostawało się taką oto kartkę. Też yy, super gratka dla fanów, także mam takie coś. Oczywiście. Do tego był jeszcze Kria Fairu, czyli taka osłonka na bilet. Wszystkie postaci chibi. Tutaj ma takie dwie kieszonki. I w te kieszonki powsadzałam sobie właśnie mapę. Generalnie polecam. Zoo jest takie typowe zoo sprzed czterdziestu lat, wiecie. Taka Showa Jidai, ale jest ten klimacik, są atrakcje. Tutaj są wszystkie rzeczy z tytanami. Jeszcze jest atrakcja, do którego do trzydziestego pierwszego, to jeszcze zdążycie. Oczywiście mówię do Polaków, którzy mnie oglądają z Japonii. To jest cała mapa ze wszystkimi atrakcjami. No i w nocy były iluminacje. My zapłaciłyśmy dwieście, dwa tysiące trzysta jenów za bilet właśnie tytanowy, żeby dostać te wszystkie rzeczy. Także, także tak, byłyśmy też w sklepie i... A, jeszcze tu mam śmiecia. <laughs> Jadłam kurczaka z frytkami, z ziemniakami bardziej i to jest e, pokrywka z tego opakowania. Ale mam teraz czerwoną twarz przez ten kontrast. Nie mam takiej czerwonej twarzy. To oszukuje was kamera. No i oderwałam wieczko od opakowania z tytanami, przepiękne. To jest mój bilet. Tytanowy bilet. Pewnie już macie dość, nie? A to dopiero początek. <laughs> Przy każdym jedzeniu dostawało się podkładkę. Ja wylosowałam też jedną, której nie chciałam, więc oddałam. Tą wylosowałam przy jedzonku, czyli Erena z Ribajem, a tą wylosowałam przy churros, czyli Ribaja Jaguara. Powiecie, kurde, ale fart. No fart, bo na te wszystkie postaci, które mogłeś trafić, trafiłam Ribaja. Do tego byłam w sklepie i za każde wydane chyba dwa tysiące jenów? Chyba tak. Była karta kolekcjonerska, więc trafiłam Erena. No nie cieszę się, bo go nie lubię. Do tego trafiłam Jumbo. Lubię go, podoba mi się w tej stylówce, więc fajnie. Trafiłam dwóch ribajów. Fart na twarte, na twarte. Dwóch ribajów i Erwina. Piękne, cudowne. A teraz rzeczy, które kupiłam. O rany, jeszcze mam rachunek, nawet nie chcę na niego patrzeć. Wzięłam jedną randomową, taką oto saszetkę, w której będzie jedna z ośmiu ilustracji. I pewnie wiecie już, kogo trafiłam, bo jak zauważyliście, miałam szczęście i tak wylosowałam Ribaja. Naprawdę miałam wczoraj farta. Co bym nie kupiła, co bym nie zjadła, to trafiłam na pewno na sto procent jednego Ribaja. Do tego jeszcze dwa randomowe. A tu co? A, jakiś listek mi wpadł. Ja się zastanawiam, co to za śmieci, a to listek. Listek. Dwie randomowe przypinki. Tak, chciałam spróbować. Jak się nie uda, to najwyżej oddam, prawda? No i w pierwszej Erwin. Także super, superoza. A w drugiej Erwin z Ribajem. No po prostu trafić małżeństwo na jednym badżu. Niesamowite. No i do tego dochodzą figurki. Figurki jeszcze nie rozpakowane. Pokażę Wam na razie w opakowaniu, potem je rozpakujemy. Czyli Ribaj ten casualu, casualowy. Do tego Erwin casualowy. Na randce w Zobeli. Do tego jeszcze z serii właśnie tej e, Tobudobutsu Koen. Czyli Ribaj ze strzelbą, co by strzelał do hejterów moich. Erwin z mapą, że jak ktoś będzie miał e, jakiś problem, to Erwin pomoże, znajdzie rozwiązanie problemu. No i Hanji, cudowna, która ma notatnik, w którym prawdopodobnie e, spisuje niki wszystkich osób, które piszą głupoty na temat mojego kanału. Ona trzyma Death Note, więc ja bym nie była taka hej do przodu. Nie no, oczywiście jajcuję sobie, mam bardzo dobry dzisiaj humor, e, mimo że trochę mnie buźka boli po wczorajszym, no. I kurde, mówię już jedenaście minut. Dobra, słuchajcie, ja wracam do swojej pracy, odezwę się do Was wieczorkiem, jak usiądę, zrobię sobie znowu przerwę, bo staram się pracować na zasadzie pracuję trzy godziny, robię sobie przerwę, potem znowu trzy godziny robię sobie przerwę. I chciałabym jeszcze w tej przerwie, którą mam teraz, <clears throat> zrobić sobie coś do picia. Tak, bo naprawdę jest ciężko, a jutro znowu wychodzę. Korzystając z przerwy otworzyłam ciastka, wyglądają naprawdę fajnie i stwierdziłam, że muszę napić się trochę coli też, bo już jest u mnie trzeci dzień i wcale nie ubywa. Więc naleję sobie trochę coli, do tego zrobię herbatę i zjem sobie ciastka. Potrzebuję cukru.
Jestem, odzywam się, póki jeszcze mam czas, bo przede mną jeszcze kupa roboty. Nie wyrobiłam się z paroma rzeczami, więc yy, nie wiem, jak ja to ogarnę. Naprawdę nie wiem. A jutro cały dzień wychodny, więc mam nadzieję, że jakoś to ogarnę. I pomyślałam, że zanim jeszcze otworzymy kalendarz adwentowy, dzisiaj okienko dwudzieste, kalendarzu z czekoladką i dwudziesta koperta, to jeszcze chciałam Wam pokazać prezent, który dostałam wczoraj od Ani. Jest to prezent świąteczny w dwóch częściach. I wręczyła mi ten prezent w pociągu wczoraj, jak jechałyśmy do, właśnie do Zootobu. Jeżeli interesujecie się w ogóle tym miejscem, no to poprzedni film, vlogmas dziewiętnasty jest z tego miejsca, zapraszam serdecznie. I słuchajcie, przy pierwszym prezencie myślałam, znaczy myślałam, myślałam na zasadzie, myślałam w sensie ścięło mnie z nóg. Totalnie za nie mówiłam, po prostu rozdziawiłam buzię i miałam takie okej. A drugi prezent, ponieważ Ania rozdzieliła to na dwa prezenty, drugi prezent sprawił, że od, od wczoraj zastanawiam się, mam taką, pojawia mi się czasami taka myśl w głowie, e, czy ja na to zasłużyłam? Bo kurczę, nie wiem, nie wiem jak to wyjaśnić, ale czasami jestem tak bardzo wdzięczna za to, jakie osoby mnie otaczają, za to, jak wiele wspaniałego dzieje się w moim życiu, jakimi te osoby, które mnie otaczają, są nie tylko wspaniałymi ludźmi prywatnie, ale też zawodowo, jakie mają pasje, jakie mają zainteresowania. I cieszę się, cieszę się, że mam ich dookoła siebie, naprawdę. Cieszę się, że są ze mną i jest mi strasznie głupio za każdym razem, kiedy od takich osób coś dostaję. I zaczynam się zastanawiać w takich momentach, czy to, co ja robię, jest wystarczające. Czy na, czy na pewno na to zasłużyłam. Nie wiem, czy też macie czasami takie refleksje. Oczywiście wszyscy mnie dookoła zapewniają, że jak najbardziej, że tak, zasłużyłam, zasłużyłaś. E, Pimpek mi też zawsze powtarza, że ciężko pracuję, że na to wszystko, co się teraz dzieje na świecie i biorąc pod uwagę też mój stan zdrowia i to, co mogę zrobić, to i tak sobie świetnie radzę i, i mnie wspiera w tym wszystkim, co robię. To samo mówią moi przyjaciele, i ci z Polski, i ci mieszkający tutaj w Japonii. Ale tak czy siak czasami mam taką refleksję, czy, Czy ja na to zasłużyłam? Wydaje mi się zawsze, że, że robię za mało, że powinnam robić jeszcze więcej. Nie dlatego, że wymaga tego ode mnie środowisko, społeczeństwo i tak dalej, tylko że ja sama czasami czuję taki impuls, że chciałabym robić dla tych ludzi jeszcze więcej i, i na pewno jak tylko Ania wróci, bo spotkamy się dopiero po nowym roku, jak Ania wróci, to na pewno ją gdzieś zabiorę, bo lubię z nią spędzać czas. Tu nie chodzi tylko o prezenty, tu, tu nie chodzi tylko o wspólne wycieczki, ale właśnie o ten wspólny czas. I, i chcę wam pokazać te prezenty i też chcę, żebyście to zrozumieli, że to nie jest tak, że e, ja, ja mam znajomości z ludźmi, którzy mi tylko dają prezenty, albo którzy tylko coś mi wysyłają, albo nie wiadomo co. Nie, po prostu nie pokazuję wam całego życia prywatnego. Wy nie wiecie, jakie mam relacje, z kim mam jakie relacje, z kim ile czasu spędzam, z kim rozmawiam e, i tak dalej, i tak dalej, więc tak naprawdę widzicie tylko to, co wam mogę pokazać albo co chcę wam pokazać. I właśnie najczęściej pokazuję wam, jak ja coś dostałam, a nie jak ja coś daję, coś robię i coś mówię, bo, bo to jest zbyt prywatne moim zdaniem, ale już nie będę się w tym vlogu nad tym zagłębiać. Myślę, że i tak już poruszyłam taki, taki temat, który skłoni ludzi do refleksji. I chcę wam pokazać, ponieważ są to prezenty, które mam wrażenie, że jeden będę nosić cały czas, na, nagminnie wręcz. Jest to prezent, który tak jest do noszenia. Znajduje się on tutaj. Cały czas go trzymam w tym opakowaniu, mimo że już go parokrotnie wyciągałam, ale za każdym razem jak go wyciągam z tego opakowania, to sprawia mi radość po prostu. Przepiękne opakowanie. Powiem wam naprawdę, jak, jak zobaczyłam to w pociągu, to no zabrakło mi słów, no po prostu zaniemówiłam. Tak, jest to prześliczna bransoletka Wei Wuxie. Ona ma tutaj króliczka. Króliczka i symbol właśnie, który miał Wei Wuxie. Czarno-czerwone koraliki. No coś, co po prostu... Ja wiedziałam, że są takie rzeczy, wiedziałam. I zastanawiałam się, czy sobie kupić, czy sobie nie kupić, ale powiem wam szczerze, że czasami narzucam sobie takie limity, że nie, już nic nie kupuj, już, już nie, już za dużo, już to masz, po co ci więcej. I zwlekałam i, i sobie nie kupiłam. Mimo że lubię błyskotki, często nawet siedzę w domu i mam na sobie pierścionki. Łańcuszek akurat zdjęłam, bo nie chciałam, żeby gdzieś tam zahaczył o, o jakiś krem, maść, żeby mi nie pobrudził ubrania. Ech, więc y, bardzo lubię takie rzeczy i bardzo dziękuję.
Ale potem dostałam drugi prezent i po prostu rozczulił mnie na maksa i to on skłonił mnie do takiej refleksji, czy zasługuję na te wszystkie ładne, fajne rzeczy, które mnie spotykają. Pokażę wam. No, samo opakowanie jest śliczne. Jeszcze jeżyk z tyłu. Cudowne. I spójrzcie tylko na to. Omamori z Sierie oraz z Hwacią. No, są tak śliczne. Ja je oczywiście widziałam, ja je oczywiście chciałam. Miałam je na wishliście swojej na, na AliExpress. Ale za każdym razem, jak patrzyłam na te wszystkie rzeczy, które już mam i na to, co mam przygotowane do kalendarza, to mówiłam sobie nie, nie, nie kupuj. Kupisz sobie po nowym roku, jak już będziesz miała czas i spokój i pieniądze na takie rzeczy. Omamori, czyli amulety. Mam nadzieję, że będą mnie chronić, bronić, że będą za mnie, ze mną na zawsze. Na pewno ich do niczego nie przyczepię, bo boję się, że ktoś mi te piękności ukradnie. I otworzymy je sobie dzisiaj oczywiście razem z rzeczami z kalendarza. I już kończę ten wątek, bo, bo się naprawdę zaraz rozczulę i popłaczę. Przeczytałam komentarz, przepraszam, ale nie pamiętam nika. Przeczytałam komentarz, że czteroletnia córeczka była zawiedziona, że nie zjadłam czekoladki z okienka dziewiętnaście, więc dzisiaj otworzę okienko numer dwadzieścia i zezrem czekoladkę. Spe- na specjalne życzenie. Czy pamiętacie, jak się ta postać nazywa? Bo ja totalnie zapomniałam. Na pewno wiem, że jest to dziewczyna, ale nie pamiętam, jak ona się nazywa. I czekoladka, dzisiaj mamy wieniec z bombkami i świeczką. Także dla Ciebie, mój mały czteroletni widzu, czekoladka ze żarta i jeszcze koperta. Dwudziestka dzisiaj jest bardzo lekka, więc jestem ciekawa, co jest w środku. Patrzcie na to. Też cudowne, ojejku. Figurki. I Hanji-san. Brelok z Hanji-san. A do tego małe sierie. O rany, jakie połączenie. Piękności. No nic, słuchajcie. Pokazujemy wszystko z bliska. Już jestem i mam nadzieję, że cień z koca oraz piżama nie będzie wam przeszkadzać, ale zrobiło się super zimno. Najpierw chcę wam pokazać bransoletkę, która jest prezentem.
Tutaj ma takiego małego króliczka. I taki oto właśnie. I koraliki. Na pewno będę ją nosić, bo jest cudowna. Oraz sprezentowana już Omamori z serii. Tak wygląda z tyłu. Tutaj jeszcze dodatek Tenkan Shifuku. Tutaj z chłacią. Mają jeszcze folię na sobie. I powiem wam szczerze, że dzisiaj nie za bardzo mam czas zrywać folię i też nie mam warunków, bo co chwilę w drugim po- pokoju Pimpek gada, więc nie będzie słychać, jak zrywam folię. Tak wyglądały opakowania po nich. I tutaj jeszcze opakowania ze wszystkiego. I słuchajcie, tutaj mamy Sierię, który też jest malutkim bubusiem, cudownym i też dzisiaj nie, nie zrywam z niego folii, bo tak jak mówię, nie za bardzo mam jak. Zrobię to e, w kolejnym jakimś vlogmasie. Tak się prezentuje. Do tego Hanji-san, która jest i brelokiem, i figurką jednocześnie. I coś, co po prostu was zaskoczy. Ja nie wiem, czy to będzie widać, ale chyba widać, widać. Popatrzcie, oni mają takie holo wykończenie. I to są figurki, stety albo niestety, zrobione w Japonii. Tutaj mają opakowanie i są made in Japan. Więc nie ma na nich folii, nie ma co zrywać. Ale podobnie jak poprzednie figurki, mają albo każdy osobno podkładkę, albo możemy je wpiąć w jedną i będą razem na jednej podkładce. Ja tak zrobiłam ostatnio, że wpięłam ich razem i teraz też tak zrobię. Chyba tak powinni być. Chociaż nie jestem pewna, czy na pewno tak. Ale tak wyglądają. Nie, chyba nie. Chyba jednak nie, bo zasłania jeden drugiego. To spróbujemy zrobić ich pojedynczo. Jeden tak, a drugi tak. Też mają wszystkie oznaczenia, bili bili, wszystko jest ładnie, pięknie. Tak chyba nawet wyglądają lepiej, jak są obok siebie, niż tutaj na jednym. Już jestem, chciałam wam pokazać jeszcze z takiej perspektywy breloki. Tam małego Sierię jeszcze w folii wsadziłam. Obok innych maluszków. Tutaj te dwa. I tam Hanji-san. I herbatka. Testujemy herbatkę i muszę naprawdę spadać, bo jeszcze kupa roboty przede mną. Szybki test herbaty, ale jest jakaś taka pomarańczowawa w kolorze, więc pewnie jest zielona. Pachnie miętą.
Zielona herbata z miętą. Kardamon chyba jest. No więc strzelam, może być kabanos. Może być kabanos. O rany, ale bardzo źle wyglądam. Muszę się wyspać naprawdę bez kitu. Dwudziestka. O! Akurat wyciągnęłam tak, że zobaczyłam, jaki jest skład. Zielona herbata, cynamon, kabanos, mięta i płatki róży. Róży, róży, róży. W życiu bym nie zgadła, że jest ta róża. Faktycznie nie czuć tej róży. Ciekawa herbatka. Słuchajcie, dziękuję wam za dzisiaj. Dziękuję jeszcze raz Ani za prezenty. Dziękuję za wszystko. Widzimy się jutro w dość ciekawym vlogmasie. Takiego jeszcze nikt nie nagrał i nikt wam nie nagra takiego vlogmasa. To, wa-, to was zapewniam na sto procent, że nikt takiego vlogmasa nie nagrał i nie nagra. Tak. Bye, bye.